Hej, cześć, Sarenko, która jesteś Danielem chyba. Hej, hej. Nie ma. Zniknęła. Hej, hej, szczęść Boże. Witajcie moi wspólnotowicze, którzy chodzicie ze mną na spacerki modlitewne, żeby zbierać mannę Słowa Bożego na każdy dzień. Dzisiaj przyjechaliśmy tutaj na dróżkę w stronę kapliczki świętego Antoniego. Nie wiem, czy tam dojdziemy, bo jakiś jest straszny wiatr. Obawiam się, że to trochę będzie przeszkadzało w nagrywaniu. Będę starała się trochę głośniej mówić. <laughs> Nie wiem, czy to coś pomoże. E, tutaj zobaczcie, za płotem ostatnio spotkaliśmy takie małe Daniele. O, nawet on tam stoi chyba. No jest. Coś tam sobie skubie, jakąś trawkę. Widzicie? Tam gdzieś?
Jego tylna część. <laughs> O, skubie trawkę, ale fajnie. Może jak będziemy wracali, to się pokażę jakoś bliżej. W każdym razie dobrze, idziemy sobie. I zaraz otworzę pierwsze czytanie. Podzielę się z wami tym, co, co mnie dotyka w tym fragmencie za chwilkę. No widzicie, pogoda taka dynamiczna. Naprawdę zima nadchodzi i nie ma na to rady. <laughs> No, jak będzie mi bardzo zimno, to będę musiała wracać, bo tak ubrałam się. Nie wiem, czy do końca odpowiednio. I dzisiejsze pierwsze czytanie z Apokalipsy świętego Jana, apostoła. Święty Jan ma widzenie Pana Jezusa, który mówi do niego na temat siedmiu kościołów. I to jest takie symboliczne, te siedem kościołów to jest właściwie siedem takich jakby typów różnych kościołów. Tak jak ludzie odczytują, że są różne charaktery ludzi, że jeden jest jakiś taki bardziej temperamentny, inny tam jest flegmatyczny, ktoś tam jest taki bardzo hop do przodu, <laughs> inny z kolei się gdzieś tam ukrywa. I tutaj ja to tak przynajmniej widzę, że jest to siedem typów kościołów. I obserwując przez lata właśnie różne parafie, różne kościoły, czy różne zgromadzenia, to widzę, jak te typy kościołów, siedmiu kościołów, jak one się wpasowują w te różne wspólnoty. I na początku tej dzisiejszej Ewangelii, tej, tego fragmentu z Apokalipsy, jest mowa o tym, że błogosławieni są ci, którzy odczytują tą księgę. Błogosławieni są ci, którzy tej księgi słuchają, księgi Apokalipsy.
Więc znowu my tutaj chodząc e, i zbierając mannę Słowa Bożego na każdy dzień, też jesteśmy w tym kręgu błogosławionych, którzy słuchają słów Księgi Apokalipsy. I akurat ten dzisiejszy fragment to jest list do kościoła w Efezie. I kiedyś e, ojciec Mietek Wołoszyn miał piękne katechezy na temat tych siedmiu listów do siedmiu kościołów i on je e, przyporządkował jak gdyby mm, siedmiu grzechom głównym. I ten pierwszy list do kościoła w Efezie, to do niego przypisał grzech lenistwa. Bo tutaj Pan Jezus mówi do tego kościoła, najpierw go chwali, że, że jest niezmo- niezmordowany, że nawet y, jakoś tam poddał próbie y, swoich y, apostołów, czy swoich tam y, nauczycieli, którzy się nazywali apostołami, a nimi nie są. I że ten kościół w Efezie był taki czysty, jeżeli chodzi o naukę. Nie pozwalał głosić jakichś fałszywych nauk. I myślę, że w dzisiejszym czasie też tak jest, że, że są takie wspólnoty, które no nie trzymają się Słowa Bożego, nie trzymają się tego czystego źródła, karmią się jakimiś e, dziwnymi naukami, które ludzie wymyślają, zamiast trzymać się po prostu Słowa Bożego. No i Pan Jezus chwali ten Kościół i za to, że też że zniósł jakieś prześladowania dla imienia Jezusa Chrystusa. No bo wiadomo, że jak bronimy czystej nauki, to będziemy prześladowani przez tych, którzy, którzy tej czystej nauki nie, nie bronią, wręcz próbują do tego czystego źródła wmieszać jakieś inne, e, inne domieszki e, z jakichś fałszywych, nieczystych źródeł. No i Pan Jezus chwali ten Kościół właśnie za tą czystość, za to niezmo- niezmordowanie.
Ale ma przeciw temu Kościołowi to, że, że porzucił pierwotną miłość, że, że osłabła ta jego pierwotna gorliwość. I zobaczcie, jakie to jest ważne, nie tylko to, żebyśmy trwali przy czystej nauce, żebyśmy znosili prześladowania, żebyśmy odważnie bronili prawdy, zarzucali kłamstwo tym, którzy widzimy, że kłamią. I, i to wymaga odwagi, żeby, żeby na to wskazać, żeby bronić czystej nauki. Ale jednak ten Kościół, ta wspólnota odeszła od tej pierwotnej gorliwości i, i to Pan Jezus im zarzuca właśnie ten grzech lenistwa. I to się pięknie wpasowuje też w historię w ogóle Efezu, bo tam w Efezie w starożytności był port. Port, który mieścił się u ujścia rzeki i ta rzeka nieustannie nanosiła muł i ten port też musiał być nieustannie odmulany. Trzeba było go nieustannie czyścić, bo jeżeli nie był czyszczony, to po prostu ten muł sprawiał, że do tego portu już nie mogły wejść, wpłynąć żadne statki. On był unieruchomiony. No i tutaj właśnie ten grzech lenistwa, żeby, że pozwalamy sobie, tak jak ten kościół w Efezie, żeby coś tam zamulało nasze życie, nasze, naszą duchowość, bo wydaje nam się czasami, że to tam są jakieś małe grzeszki, małe zaniedbania, one nie są takie ważne, wiecie, to nie są grzechy śmiertelne, a jednak Pan Jezus wskazuje na to, że, że te małe zaniedbania, małe lenistwa, małe folkowanie sobie sprawia, że tego, tak jak płatki śniegu, wiecie, coraz małe płateczki, takie drobne, nic nieznaczące, ale jak one tak sypią, sypią i sypią, to potrafią, wiecie, zasypać drogę, zasypać wejście do domu, jeżeli jest jakaś naprawdę duża, nieustanna śnieżyca.
No i na ten grzech lenistwa w takiej prawdziwej, pierwotnej gorliwości Pan Jezus zwraca uwagę w tym typie Kościoła, który jest wytrwały, jest niezmordowany, a jednak porzuca tą swoją pierwotną miłość, pierwotną gorliwość. I ja myślę, że to każdemu z nas grozi. Ja też muszę się nad tym zastanowić, gdzie ta moja pierwotna gorliwość się poddała. I to oczywiście naprawiać. Amen. <laughs> I w dzisiejszym psalmie śpiewamy: zwycięzcy podam owoc z drzewa życia. To mówi Pan Bóg, który w ten sposób jak gdyby wskazuje na to, wiecie, że my tu nie jesteśmy po to, żeby sobie pięknie i wygodnie urządzić to życie, ale żeby walczyć, no bo zwycięzca to jest ten, który coś tam w swoim życiu przewalczył, jakoś wygrał i dopiero na koniec ten owoc z drzewa życia, czyli jak rozumiem tą nieśmiertelność, życie z Bogiem na wieki, osiągamy przez, przez to nasze życie tutaj na ziemi, które na pewno w wielu przypadkach nie jest proste, nie jest łatwe. Są ludzie, którzy właściwie nieustannie muszą walczyć, muszą pokonywać czy swoje słabości, czy znosić słabości bliźnich. I to wszystko są niełatwe zadania. Patrzcie, jakie grzybki. <laughs> Trójaczki. Wyglądają jak kurki, ale to nie są kurki. A tutaj coś się szykuje. Jakieś oznaczenia. Kto wie, czy tu jakaś droga może będzie budowana. W każdym razie, Panie Boże, pomóż nam to wszystko zrozumieć, co to znaczy, że my mamy być tymi zwycięzcami, że to tak łatwo nie przychodzi odebrać z rąk Bożych ten owoc drzewa życia. Pamiętamy, że w raju Ludzie, którzy zgrzeszyli tym pierworodnym grzechem, że zostali z raju wydaleni po to, żeby, żeby właśnie nie spożyli z drzewa życia, bo oni zerwali owoc z drzewa y, wiadomości dobrego i złego i przez to już stracili tą swoją niewinność i w tym braku niewinności nie byli mm, zdolni, czy znaczy być może mogli zerwać owoc z drzewa życia, nie wiem jak to tam teologicznie jest rozstrzygnięte. W każdym razie Pan Bóg nie pozwolił im na to, wygnał ich z raju i yy, czekała ich trudna droga, wiecie. Kobiety miały rodzić w bólach, mężczyźni w pocie czoła mieli pracować, więc to jest nasze zadanie na nasze życie. Owocna praca tutaj, póki żyjemy, i zwycięstwo w tych zawodach, prawda? Możemy się opuszczać w gorliwości, tak jak ten, jak ten kościół w Efezie, w tej pierwotnej miłości, bo oni nawet byli niestrudzeni, tak? Pan Jezus mówi, no jesteś niestrudzony, niezmordowany, starasz się, a jednak w jakimś sensie już ostygłeś, nie jesteś taki gorący. I to Pan Bóg tego nie akceptuje. On chce, żebyśmy się rozwijali, żebyśmy się w pełni rozwinęli jako te dzieci Boże. Także Panie Boże, wskazuj nam drogę każdego dnia. Amen. Pięknie, prawda? Taki poziomy krajobraz. Wszystko poziomami ułożone. Tutaj cienie, tam zieleń, potem chmury i błękit nieba. Wszystko tu jest uporządkowane. <laughs> Martwię się trochę, że ten wiatr będzie Wam przeszkadzał w odbiorze. Jeżeli bardzo Wam będzie przeszkadzał, to napiszcie, po prostu w takie wichury nie będę wychodzić na te spacerki modlitewne. To znaczy na spacerki będę wychodzić, ale nie będę nagrywać.
W każdym razie już ostatni fragment dzisiejszy Słowa Bożego, czyli Ewangelia, w której Pan Jezus przemieszcza się ze swoimi uczniami gdzieś tam i idzie z nimi tłum wielki, no bo widzieli znaki, widzieli cuda, więc idą za Panem Jezusem. Też niektórzy, wiecie, są ciekawi Jego nauczania. No i dowiaduje się o tym siedzący przy drodze żebrak niewidomy i zaczyna krzyczeć, wołać: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. I tu widać, że, że on już ma jakąś wiarę, bo nazywa go synem Dawida, e, czyli nazywa go imieniem, jakie nadali mu prorocy, zanim Jezus się jeszcze narodził. E, były takie proroctwa, że z rodu Dawida, króla Dawida, narodzi się Mesjasz. Już kilkaset lat wcześniej prorokowali to wyzwolenie Izraela z rąk nieprzyjaciół. I to miał być właśnie syn Dawida. Widać, że ten żebrak orientuje się w tych proroctwach. Widocznie musiał coś słyszeć o Jezusie, widocznie Duch Boży go natchnął, że w ten sposób go nazywa. No i oczywiście tam ludzie, którzy, którzy szli na przedzie tego pochodu, starali się go uciszyć. Uspokój się, cicho, bądź <laughs> cicho tam siedź w tym swoim życiu, jakie masz. Nie domagaj się jakichś zmian, jakichś cudów. A ten żebrak niewidomy jeszcze głośniej zaczął wołać. I Pan Jezus go usłyszał, kazał go przyprowadzić do siebie i pyta się, co chcesz, żebym ci uczynił. Właściwie zadaje taką, takie oczywiste pytanie, bo co może chcieć niewidomy? No to, żeby przejrzeć. No i właśnie to mówi ten żebrak niewidomy, że chciałby przejrzeć, i Pan Jezus go uzdrawia i mówi mu: twoja wiara cię uzdrowiła.
Czyli zobaczcie, no nie zawsze Pan Jezus tak mówi. Czasami po prostu kogoś uzdrawia, mówi: idź i nie grzesz więcej, żeby ci się coś gorszego nie przytrafiło. Tak mówi do sparaliżowanego. A tutaj mówi, tak jak też do tej kobiety, która się starała go dotknąć, bo cierpiała na, na jakieś kobiece dolegliwości. Jej też Pan Jezus mówi, że twoja wiara cię uzdrowiła, więc e, warto jest, taki wniosek na dzisiaj, warto budować swoją wiarę, gorliwie to robić, e, czytać Słowo Boże, poznawać Chrystusa przez Jego Słowo, w ten sposób budować swoją wiarę, bo to jest wiara, która może czynić cuda. Wiara, która uzdrawia, która da, nadaje sens naszemu życiu, pozwala nam żyć w pokoju, cieszyć się tym naszym życiem i właśnie iść w stronę tego zwycięstwa, żeby odebrać na końcu ten owoc z drzewa życia wiecznego. Także jeszcze pójdę tam, nagram parę, parę klipów, bo tam jest właśnie ta kapliczka świętego Antoniego. Ale ogólnie to jest zimno. Paluszki mi zdrętwiały <laughs> trochę. Ale dobrze, tlenu po prostu. Tlenu tu jest bardzo, bardzo dużo. Także chwała Panu, dziękuję Ci za to czyste powietrze. Mroźne takie. Dobrze, idę jeszcze do kapliczki i tam się pożegnam z Wami prawdopodobnie. Oj, dotarliśmy do kapliczki świętego Antoniego. Także żegnam się z Wami tutaj. Najmilejsi moi, miłego dnia, błogosławionego. Tam z tyłu widzicie, krzyż wisi też na drzewie. Teraz go widać, bo nie ma listków na brzozie. O, a tutaj coś jest. Coś tu zostało zaznaczone przy kapliczce. Nie wiem, czy tu będzie jakaś droga poszerzona, bo już tam widać ludzie. O, tam jakaś koparka chodzi, już ludzie sobie czynią ziemię poddaną. <laughs> Kopią, przesypują. Jest to szokujące dla mnie, jak można tak bardzo mocno zmieniać krajobraz. Tutaj jeszcze owoce róży pozostały.
Także słuchajcie, żegnam się z wami. Błogosławionego dnia jeszcze raz. Wszystkiego najlepszego. Z Bogiem, dziękuję, że jesteście ze mną. Pa, pa.